Szanowny pan mecenas Roman Giertych, kiedy Donald Tusk nie przyjął zaproszenia od Telewizji Polskiej do debaty z premierem Mateuszem Morawieckim, postanowił to skomentować. Do swojej rozgrywki politycznej użył moich danych personalnych i komentując, cytuję: Mateuszu, zwracając się do naszego premiera, Mateuszu, debatuj sobie z Marianną Schreiber. Jesteście na tym samym poziomie. Ona też tam czegoś tam nie wie, tak jak ty. No i w ogóle to zróbcie sobie konkurs na trzepaków, wspominając owy właśnie trzepak z mojego klipu muzycznego pod tytułem Polityczny dramat. Wnet zaproponowałam panu mecenasowi rozmowę naszą wspólną, skoro już użył mnie, moich personalnych danych, to zrozumiałam, że ma taką odwagę, żeby nie być tylko odważnym w sieci, tylko realnie być odważnym, żeby ze mną tutaj porozmawiać. Niestety umówiłam się na 19, już jest 19:15. Daję jeszcze panu mecenasowi kwadrans, ale wątpię, że przyjdzie. Jak to mawiał pewien klasyk, prawdziwego mężczyznę poznaje się nie po tym, jak zaczyna, ale po tym, jak kończy. Niestety tutaj i początek był słaby, i koniec. Założę się, że pan mecenas Roman Giertych nie zrobiłby tak.